Signing off.
Kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym wydaniu wideo playtestu. Tym razem chcemy pokazać Wam grę Obcy Izolacja, czy też Alien Isolation po angielsku, która to zdążyła ukazać się na rynku kilka tygodni temu. Na naszej stronie OnlyGames.pl mogliście przeczytać pełną recenzję, natomiast chcemy Wam jeszcze pokazać fragmenty gameplayu, bo gra jest na tyle dobra, że warto byłoby ją zobaczyć również w ruchu.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company.
Tym razem za grę odpowiada zespół Creative Assembly, który doskonale poradził sobie z tematem uniwersum obcego, ale nie będę uprzedzał faktów.
It's about your mother. We think we may have found her, Commander.
Na początku dowiedzcie się może co nieco o historii. Cała fabuła kręci się wokół Amandy Ripley, którą widzicie na ekranie.
The commercial vessel, Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit from Nostromo.
Jest to córka znanej nam głównej bohaterki filmów z Obcym. Już na samym początku dowiadujemy się, że znaleziono czarną skrzynkę z frachtowca Nostromo, która znajduje się obecnie na kosmicznej stacji Sewastopol.
Where?
Na miejsce ma zostać wysłany zespół kilku osób, aby odebrać skrzynkę i zbadać sprawę.
Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
Jak się zapewne domyślacie, nie trzeba długo przekonywać Amandy, aby weszła w skład wspomnianego zespołu. Oczywiście, jak można było się spodziewać, nie wszystko idzie zgodnie z planem.
I know why you're working in the region where she went missing.
Główna bohaterka gry zostaje oddzielona od dwójki swoich towarzyszy i musi sama stawić czoła wielkiej stacji Sewastopol.
You're still looking, aren't you?
Oczywiście fabuła sama w sobie nie jest niczym nadzwyczajnym, właściwie nie ma tutaj nic oryginalnego, pewnych zdarzeń można się wręcz spodziewać, tak samo jak pewnych zwrotów akcji.
I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure.
Natomiast nie sama fabuła stanowi tak naprawdę o sile tej gry, o sile jej stanowi wspaniała atmosfera, rewelacyjny klimat, no i ten wszechobecny klimat zaszczucia, który można odczuć właściwie na każdym kroku. Mamy tutaj do czynienia z survival horrorem w pełnym tego słowa znaczeniu. Możecie mi wierzyć, że już dawno nie było tytułu, który w tak świetny sposób wróciłby do klimatu pamiętanego jeszcze sprzed, myślę, że nawet dekady, kiedy to mieliśmy do czynienia z prawdziwymi survival horrorami, a nie z grami akcji, jak to obecnie ma miejsce. Jak sami widzicie, akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby. Z początku wydawać może się, że stacja Sewastopol jest wyludniona, natomiast wcale tak nie jest. Szybko zorientujecie się, że ocalało jeszcze sporo ludzi. Są też androidy znane z filmów z Obcym. No i co jakiś czas oczywiście trzeba zmierzyć się z tytułowym alienem. Natomiast mimo, że ludzie ocalali, mimo, że po stacji poruszają się również androidy, to właściwie żadna z frakcji nie jest pozytywnie nastawiona do głównej bohaterki. Tutaj musicie spodziewać się, że Obcy Izolacja to tak naprawdę walka o przetrwanie. Jest to typowy survival. Na każdym kroku trzeba się z kimś mierzyć, trzeba unikać zagrożenia, ponieważ główna bohaterka może nie jest bezbronna, natomiast na pewno nie ma najmniejszych szans w starciu z przeważającymi siłami wroga.
Jakiś czas po rozpoczęciu gry uzyskujemy wprawdzie dostęp do pistoletu, natomiast amunicja jest bardzo mocno ograniczona i właściwie pistolet może się przydać jedynie do starć z ludźmi, bo wszyscy inni są na niego odporni. Alien to w ogóle już istota pozaziemska, właściwie nie mamy najmniejszych szans w walce z tą kreaturą. Jedyne co można robić, to chować się i uciekać, co oczywiście potęguje klimat zaszczucia. Dość szybko po rozpoczęciu kampanii główna bohaterka znajduje też sławny detektor ruchu doskonale, który myślę znacie z filmów. On dodatkowo wprowadza wspaniały klimat i powoduje, że ciarki przechodzą po plecach.
The twins.
Wisienką na torcie jest jednak zachowanie, myślę, obcego i to, jak ono jest nieprzewidywalne. Oczywiście mamy tutaj do czynienia w kilku momentach ze skryptami, natomiast przez zdecydowaną większość czasu nic takiego nie ma miejsca.
I'm right here. We're late.
Możemy chować się po różnego rodzaju skrytkach i liczyć na to, że obcy nas nie dopadnie, ponieważ tak naprawdę walka z nim nie ma najmniejszego sensu. Na tę kreaturę nie ma właściwie skutecznej broni, jedyne co możemy robić, to
We haven't got time for this. Come on, Jana.
We're trying to get to comms.
odwracać w jakiś sposób jego uwagę.
Can you help us?
Gra jest zresztą bardzo trudna, co na pewno docenicie, jeśli przynajmniej wybierzecie poziom trudności normal, chociaż jeśli chcecie poznać pełne doświadczenie, powinniście zdecydować się tak
We don't need their help. Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jana, let's go, okay?
I'm sorry.
naprawdę na hard.
Good luck.
Poziom trudności i dość niestandardowy jak na dzisiejsze czasy, bo manualny system zapisu podzielił graczy oraz recenzentów.
What the hell was that about?
Niektórym się to podoba, innym nie.
Why are you so damn aggressive?
Ja należę do tej pierwszej grupy.
Everyone is running shit scared, keeping to their own.
Zdecydowanie moim zdaniem wzmaga to klimat zaszczucia i utrudnia nam całą rozgrywkę.
Safer that way.
Czujemy się tak naprawdę, jakbyśmy byli tam na miejscu i bali się o każdy najmniejszy krok.
This ship of yours is the real McCoy. Hold up.
Gdybyśmy mieli autozapis co 5 sekund, myślę, że takiego strachu by nie było.
Let me get the elevator.
Natomiast przez to, że po zgonie musimy powtarzać całkiem spore fragmenty rozgrywki, wzmaga to po prostu swój złowieszczy klimat.
Allow me. Place is old. Needs a special touch.
Wszystko to jest dodatkowo potęgowane przez wspaniałą oprawę muzyczną. Tutaj liczą się drobne dźwięki, ale od czasu do czasu potrafi też włączyć się niepokojąca muzyka. No i oprawa graficzna, która myślę, że pokazuje, na co stać konsole nowej generacji i najnowsze pecety.
We need to move. This way. Get down! This is bullshit. She's looking for a way off.
Na konsolach PlayStation 4 oraz Xbox One gra chodzi w 1080p.
Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here.
Niestety tylko w 30 klatkach na sekundę, natomiast przynajmniej jest to poziom niezachwiany, nie mamy do czynienia z żadnymi spadkami animacji, a myślę, że cała stacja prezentuje się bardzo ładnie, zresztą także te dodatkowe efekty w postaci dymów, mgły, wszystko to może się podobać.
For how long? What if they come for us? We shoot the crap out of them. Now shut up. You're making me nervous.
Będę już powoli przechodził do podsumowania, ponieważ na koniec chcę Wam pokazać fragment z rozgrywki bez żadnego komentarza, żebyście mogli sobie wyrobić opinię na temat klimatu tej produkcji. Według mnie Obcy Izolacja to rewelacyjny tytuł, który powinien sprawdzić każdy bez wyjątku miłośnik survival horrorów.
Zdecydowanie jest to tytuł, który wraca do korzeni, pokazuje, czym zachwycaliśmy się jeszcze jakiś czas temu. Oczywiście wszystko to jest w nowej oprawie, natomiast klimat jest taki jak kilkanaście lat temu. Nie mamy tutaj do czynienia z przesadną akcją, czasami tempo jest wolne, natomiast dzięki temu gra się naprawdę świetnie. No i cóż, będę powoli kończył. Na naszej stronie w recenzji wystawiliśmy temu tytułowi 8,4 na 10, natomiast dla mnie jest to mocna dziewiątka. Zdecydowanie polecam każdemu fanowi survival horrorów, a teraz już zapraszam Was do obejrzenia fragmentu z rozgrywki. Najlepiej podkręćcie głośniki albo włączcie sobie dźwięk na słuchawki i zanurzcie się w klimat obcego na te dwie najbliższe minuty.
Have you found the passcode? Look, we'll need the physical keycard too. Morley always kept those. Find it.
Warning. Medical facility quarantine breach detected. Warning.
Relax.
Medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Shit.